Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o takim bardzo ważnym skutku upadku, pierwszym, który się pojawił, mianowicie wstydzie. I ten wstyd właśnie w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju widać w dyskusji o nagości między Adamem a Bogiem. W zasadzie można powiedzieć stwierdzeniu nagości. Adam stwierdza, że jest nagi, a Bóg go pyta, kto ci powiedział, że jesteś nagi? I ciekawe właśnie jest to, że w tej dyskusji o nagości wychodzi na jaw upadek Adama i Ewy. Wychodzi na jaw to, że Adam jest przestraszony tym, kim jest w oczach Bożych. Bo tak naprawdę można powiedzieć, że właśnie tym jest wstyd. Wstyd jest lękiem przed tym, jak inni na nas patrzą. Wstyd jest lękiem, który sprawia, że się chowamy, że się ubieramy, że się zakrywamy, że w jakiś sposób czujemy się nieswojo z tym, kim jesteśmy, a nie czując się nieswojo, staramy się tą naszą winę w jakiś sposób zakryć. I można powiedzieć, zarówno zakryć w sensie materialnym, dlatego mamy ubiory, dlatego mamy modę, dlatego mamy pewne kanony piękna, kanony poprawności, które wbrew pozorom, myślę, że wszyscy traktujemy bardzo, bardzo ściśle. Gdybyśmy dzisiaj wyglądali, no to widać, że zależnie od kultury ludzie się czują swobodnie w takim bądź innym ubiorze. Ale ja bym powiedział, że w jakimś sensie również ta nagość dotyczy naszego wnętrza, to znaczy my się po prostu czujemy niedobrze ze sobą samym i w związku z tym próbujemy sobie jakoś poprawić samopoczucie, niekoniecznie już przez ubiór jako taki, ale przez pewne działania, które sprawiają, że zaczynamy siebie postrzegać jako ludzi lepszych, jako ludzi, którzy są mądrzejsi, sprawiedliwsi, uczciwsi, pokorniejsi. W różny sposób możemy sobie to nasze samopoczucie poprawiać, ale cały czas dotyczy to właśnie tego naszego wstydu, czyli lęku przed tym, jak postrzegają nas inni ludzie. I zwróćmy uwagę, że bardzo często właśnie ten lęk jest tym, co sprawia, że całe kultury w jakiś określony sposób profilują siebie względem Boga. Tak jak na przykład można powiedzieć wieża Babel, o której no dużo można mówić. Dzisiaj tylko powiem tyle, że wieża Babel, budowniczowie wieży Babel uczynili sobie imię, ale po co im było to imię? Po co była im ta tożsamość? Po to, żeby czuli się bezpiecznie, żeby czuli się dobrze, żeby czuli się właśnie ludźmi, którzy nie muszą się wstydzić, a wręcz przeciwnie, mogą właśnie mieć to imię, mogą mieć budowlę, która świadczy o nich w taki sposób, żeby mogli się czuć bezpieczni i dumni. Dlaczego o tym mówić w kontekście kobiety i mężczyzny? Myślę, że dlatego, że zwróćcie uwagę, że właśnie w tych relacjach damsko-męskich jest ta przestrzeń na to, by czuć się sobą. By czuć się sobą. Żebyśmy się nie musieli wstydzić. Prawdopodobnie tak jest, że twój mąż czy twoja żona jest tą jedyną osobą w obecności której nie wstydzisz się być nagi. Jest też prawdopodobnie tą osobą, na którą liczysz, żeby ciebie przyjmowała takim, jakim jesteś, czy taką, jaką jesteś. Z wszystkimi twoimi słabościami, w szczerości, w uczciwości. I myślę sobie, że jest to czymś bardzo wyjątkowym, właśnie dlatego ta nasza relacja jednego ciała, że wymaga w związku z tym właśnie w związku ze wstydem, wymaga tak wiele miłości, wyrozumiałości, życzliwości względem siebie nawzajem i miłości pomimo. Miłości pomimo, a nie miłości ze względu na to, że jest to czymś łatwym i prostym. I myślę sobie, że jeśli taką miłość mamy, powinniśmy za to być bardzo wdzięczni. Takiej miłości również powinniście szukać, jeśli jeszcze nikogo nie macie, jakiegoś swojego małżonka, takiej kobiety czy takiego mężczyzny. No i w końcu po trzecie, myślę sobie, że w jakimś sensie właśnie tego naszego wstydu też w naszej relacji do Boga, w Kościele również powinno być takie miejsce, gdzie czujemy się bezpiecznie, pomimo naszych grzechów, pomimo naszych upadków. Ale przede wszystkim chciałbym dzisiaj mówić o rodzinie. Szukaj takiej rodziny, a jeśli taką rodzinę masz, to bądź wdzięczny, bo wstyd jest prawdziwy. Wstyd zakrywa prawdziwie tylko Bóg, ale Bóg też daje nam ludzi bliskich nam, którzy pomagają nam się nie wstydzić i w szczerości, w uczciwości być akceptowanymi. Jeśli masz taką rodzinę, jeśli masz takich bliskich, dziękuj za to Bogu. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty sam zakrywasz nasz grzech ostatecznie przez śmierć Twojego Syna. I dziękujemy, Panie, za to, że mamy ludzi, wobec których się nie musimy wstydzić, możemy uczciwie być takimi, jakimi jesteśmy. Z Bogiem, do zobaczenia.